Witajcie, kochani. Dziś nowe słowo dla nas. Być może słyszałeś to słowo już wiele razy, ale ono zawsze jest świeże. Pan Bóg codziennie od nowa nam mówi swoje nowe słowo, pokazuje nową rzeczywistość, odkrywa nowe drogi. Chociaż jest niezmienny, codziennie możemy dowiadywać się o Nim nowych rzeczy, ale też i o sobie. Dzisiaj mamy święto Archaniołów i Ewangelię, którą daje nam Kościół, którą dzisiaj możemy wysłuchać, to jest Ewangelia o Natanaelu. Przeczytam taki krótki fragment z Ewangelii według świętego Jana. Gdy Jezus ujrzał Natanaela, który się do niego zbliżał, powiedział o nim: oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma fałszu. Natanael zaś zapytał: skąd mnie znasz? Jezus mu odpowiedział: ujrzałem cię stojącego pod drzewem figowym, zanim cię zawołał Filip. Dzisiaj moje serce najbardziej w tej Ewangelii dotknęło pytanie Natanaela skierowane do Jezusa: skąd mnie znasz? I tym chcę się podzielić. Miałam takie wrażenie, jakby Natanael chciał zapytać: przecież mnie, przecież mnie nie znasz, to dlaczego mówisz coś o mnie? Nic o mnie nie wiesz. I to słowo, skąd mnie znasz, dla mnie jest takie bardzo mocne. Czasami kierujemy je do Pana Boga. I myślę, że Pan Bóg uśmiecha się na to. Myślę, że uśmiechnął się, kiedy patrzył na Natanaela. I w sercu odpowiada Natanaelowi i też nam, tobie i mnie: przecież jesteś mój, przecież jesteś ze mnie, przecież ja jestem w twoim wnętrzu. Znam cię lepiej niż ty sam siebie znasz. Jesteś mój, to ja cię utkałem, to ja cię stworzyłem, to ja cię wymyśliłem. Znam twoje życie, znam twoją przeszłość, znam twoje pragnienia. Jesteś mój, znam cię, bo jesteś ze mnie.
Panie, chcemy dzisiaj w naszych sercach usłyszeć, jak Ty nas znasz, skąd nas znasz, jak Ty nas widzisz, jacy my jesteśmy naprawdę, jakie naprawdę jest nasze życie. Nie z perspektywy innych ludzi, nie z perspektywy nawet naszych doświadczeń czy naszej wiedzy, ale jak Ty nas widzisz, Twoimi oczyma chcemy zobaczyć. Prosimy Cię, Panie, dzisiaj o tą łaskę. Jak Ty nas znasz, Panie, opowiedz nam. Kochani, usiądźcie dzisiaj przed Panem i zapytajcie, skąd mnie znasz? Co o mnie wiesz? Powiedz mi, bo ja jeszcze nie wiem wiele. Dobrego dnia. Trzymajcie się z Panem Bogiem.